Obsceniczni. Podcast o teatrze.
Chodź, uważaj na kabel. Świetnie.
Musisz podnieść troszkę główkę. Jak mniej więcej w takiej odległości od ust, troszkę bliżej.
Teatr, teatr to jest miejsce, gdzie ludzie spotykają się, żeby odpocząć.
Teatr to jest zabawa i nie tylko.
Teatr to też spotykanie nowych ludzi.
Teatr to pokazywanie historii.
Oj, uwaga.
Teatr to magia.
Super. A ja ci podtrzymam.
Teatr to poznawanie różnych ruchów.
Podczas występów teatralnych pokazujemy historie, podczas których możemy pokazać siebie w zupełnie innej wersji.
Po co tak naprawdę jest teatr?
Żeby ludzie rozumieli, co to znaczy teatr.
Teatr jest po to, żeby się bawić, oglądać różne występy i co najważniejsze, nigdy się nie nudzić.
Teatr jest również potrzebny ludziom po to, żeby wiedzieli, jak na przykład zmieniać świat.
No.
Teatr ma za zadanie cieszyć innych, ale też osoby, które występują.
Teatr to fajne miejsce, dlatego, że ludzie tam i czasami płaczą, i czasami się całują.
Teatr jest po, do poznawania różnych rzeczy i nowych ludzi.
Teatr jest po to, by się zabawić.
Jak artyści i artystki mogą zmieniać świat?
Mogą przedstawiać różne występy miłosne. Przez zabawę i przez śmiech.
Na przykład kiedy wystawiają spektakl o recyklingu.
Mogą pokazać coś na widowni i inni ludzie też będą to robili.
A nasze spektakle zazwyczaj mają morał, który może nauczyć czegoś inne osoby.
Może nauczyć emocji, może nauczyć różnych rzeczy, takie jak smutek, radość i odczuwanie emocji, a także kultury i innych ważnych rzeczy. Na przykład można nauczyć przez teatr recyklingu.
A co to jest kultura?
Kultura to jest dobre zachowanie. Mogą tańczyć.
Skąd czerpać wenę i inspirację? Wiecie, co to wena?
Nie. Nie.
Gdy ktoś nagrywa jakieś przedstawienie albo robi, może ci się to spodobać i możesz to robić w życiu. Inspirację można czerpać z głowy albo z idoli.
Ja czerpię inspirację od różnych ludzi, którzy mają różne charaktery, ale też od zwierząt, które zachowują się już zupełnie inaczej.
Inspirację można czerpać nawet z losowych rzeczy, przykładowo kabla do ładowania.
Można to czerpać z psa albo z awokado, z czegokolwiek.
Inspirację można czerpać na przykład od wujka, cioci, mamy lub taty.
Jak przygotowujecie się do roli?
Trzeba bardzo dużo ćwiczyć, żeby się do niej przygotować.
Musimy poznać rolę oraz też czasami na przykład nauczyć się zmienić nasz głos.
Mało się uczyć, ale dużo słuchać. Ja przygotowuję się do roli y, tak, że na początku y, czytam, a później y, powoli zaczynam się uczyć.
Nad czym teraz pracujecie?
Główną bohaterką spektaklu jest księżniczka, która się wiecznie nudzi, pomimo tego, że ma dużo zabawek i rzeczy. W końcu jej tata próbuje zrobić wszystko, by ktoś ją uszczęśliwił, by już się nie nudziła. W końcu trafia na przygodę, w której musi odnaleźć tajną bibliotekę i rozwiązać zagadki, by od- szukać i odzyskać swoje rzeczy. I wtedy się w ogóle nie nudziła i już nigdy tak nie było.
Ja powiem tylko niektórych bohaterów, ale występuje też król, królowa, wiedźma, dziewczynka taka, taka, y, sowa. Czy tam to był kot? A kot też był. Jeżeli ktoś, ktoś chce obejrzeć nasz spektakl, proszę przyjść do dorożkarni nie wiem kiedy.
Kto to jest aktorka?
Aktorka, aktorka ogryw, odgrywa daną rolę w danym spektaklu ym, i wtedy ym, widzowie cieszą się z tego.
Aktorka to osoba, która występuje, ale nie tylko. Czasami, gdy jest w domu, może ćwiczyć scenariusz albo uczyć się go na pamięć. Aktorka odgrywa różne role. Czasami dla widzów są śmieszne, a czasami nie. Aktorki ym, grają nie tylko różne postacie, ale też rzeczy, na przykład szafkę, wodę lub mleko.
Czy internet może sprawić, że teatr przestanie istnieć?
Teatr może stracić swój moc przez to, że jest dużo aplikacji i może też być mniej, mniej ludzi, którzy przychodzą do teatru.
Uważam, że internet poniekąd może sprawić, że teatr straci swój urok, ponieważ teraz jest bardzo dużo filmów.
Teatr może zniknąć dzięki internetowi, ponieważ gdy teraz powstały y, nowe aplikacje, na przykład TikTok lub YouTube, wszyscy oglądają prawie tylko to.
Teatr poniekąd no, może zniknąć, ponieważ są różne filmy, seriale i po prostu ludziom nie chce się wydawać pieniędzy na chodzenie do teatrów i nie chce się nikomu jeździć, dlatego oglądają w domu na laptopie lub na telewizorze.
Teatr co prawda może być bardziej zapomniany przez filmy, które są w, są w sieci, ale, ale nie tylko, ponieważ również do sieci mogą być wrzucane filmy właśnie z występów teatralnych, gdzie grają aktorki, albo po prostu zwykłe historie, które wymyślają takie osoby jak my, czyli po prostu dzieci.
A myślisz, że teatr przetrwa w dzieciach?
Myślę, że tak.
Teatru może już nie być na świecie, ponieważ są teraz budowane różne roboty i one grają różne role oraz ym, bardzo rzadko ktokolwiek przychodzi do teatru, bo teraz teatr jest nagrywany, ale jeżeli komuś ktoś y, coś źle pójdzie, to niektórzy mogą tego nie usunąć i wtedy wszyscy będą się śmieć. Śmiać.
A jak zaprosić ludzi do teatru? Jak sprawić, żeby częściej tu przychodzili?
Trzeba jakieś ogłoszenia nawiesić albo w internecie coś napisać o tym, że jest coś fajnego w teatrze.
Teatr za niedługo może stracić też swój taki, że tak powiem, vibe przez to, że właśnie kiedy nie nagry- nagrywany jest taki te- teatr na scenie, no to zamiast widowni na trybunach za niedługo mogą być same kamery.
Powiedz mi proszę w takim razie, e, czy widzisz jakąś nadzieję dla teatru? Co jest nadzieją dla teatru?
Uważam, że nadzieją dla, te- dla teatru są tacy stali, nawet starsi fani teatru.
A ty jesteś fanką teatru?
Tak, jestem fanką teatru, ale w swoim życiu mam zaplanowaną inną drogę.
Ja również bardzo się cieszę, że jest teatr i lubię go, lubię tam chodzić, ale też chodzi o to, żeby na przykład okładki, które się pojawiają na takich ogłoszeniach, były właśnie ciekawe i, zaci- i właśnie to one mają za zadanie przyciągać ludzi, żeby tam przyszli.
A myślisz, że ludzie lubią przychodzić na zajęcia teatralne?
Nie wiem, jak myślą o tym inni, ale ja obecnie bardzo lubię. Cieszę się z tego, że chodzę i raczej nie zamierzam odłączać.
Teatr może zniknąć, ale to dopiero za kilka, kilka wieków.
Hmm, czyli jeszcze, jeszcze mamy czas.
Moim zdaniem teatr nie zniknie, ponieważ ma swoją trwałą y, widownię. Może nie jest jej tak dużo, ale zawsze coś jest.
A czy myślisz, że dzieci, młodzi ludzie lubią chodzić do teatru?
Ja obecnie, ta, ja obecnie tak, więc myślę, że też.
Teatr może zniknąć dlatego, że teraz telefony są nazywane jakimiś tam bożkami, bo wszyscy tylko gapią się w telefony.
O rany, a to nie ma na ratunku dla nas żadnego?
No, chyba że Bóg ześle.
Jakie jest najfajniejsze przedstawienie, jakie widziałyście?
Dzieci z Bullerbyn.
Byłam na różnych przedstawieniach, ale moje ulubione to było przedstawienie, na którym były pokazane różne bajki, akurat Disneya, najróżniejsze, pokazane po prostu w mniej więcej dwugodzinnym spektaklu, ale były tam pokazane najróżniejsze ich odsłony i to mi się bardzo podobało.
Moje spektakle były ulubione dwa. Pierwszy ym, też Disneya, jak ludzie jeździli na łyżwach i pokazywali różne sztuki, a drugie takie, y, że ludzie puszczali bańki i z tych baniek różne rzeczy robili.
Moim dotychczas ulubionym spektaklem było, nie pamiętam dokładnie, ale to było chyba Julka i zwierzęta. Główną rolę odgrywała moja koleżanka, więc pewnie dlatego.
Moim ulubionym spektaklem jest Piotruś Pan. Moi, no, to jest taka historia bardzo dla mnie ciekawa i też taka akcja jest.
A co cię ciekawi w Piotrusiu?
No, tam są takie sceny magiczne, można powiedzieć. No jest taka chyba akcja, to dlatego mnie tak jakoś...
Moim ulubionym spektaklem, nie wiem, czy, czy to jest takie znane, ale byłam z klasą na plik w sieci.
O, ja tego nie znam, to o internecie?
Chyba tak, tak.
Jeszcze moim ulubionym przedstawieniem jest Ania z Zielonego Wzgórza.
A co ci się podobało w Ani?
Że taka dziewczynka trafiła do domu i tam była niedobrze um, dbana i ona jakby zrobiła tak, że ona była bardziej lubiana.
Świetnie, to teraz zapraszam panią Melanię. Pani Melanio, a co pani myśli o przyszłości teatru?
Ja myślę, że wbrew temu, co mówiły dziewczyny, że teatr ma się źle i nie ma widowni, uważam, że obserwując też to, co się dzieje w Polsce, teatr przetrwa, ponieważ żadne medium inne nie jest w stanie zastąpić kontaktu z żywym człowiekiem, z aktorem, uczestniczenia w historii na żywo. Także ja jestem absolutnie spokojna o przyszłość teatru, na pewno w, w odniesieniu do naszego kraju.
Dziękuję bardzo. Czy uważacie, że zajęcia teatralne są potrzebne w edukacji, na przykład w szkole?
Przepraszam. Tak, bardzo są potrzebne, żeby rozwijać mózg.
A co w mózgu rozwijają takie zajęcia?
Um, temat, teatr, temat teatru i różne inne ciekawe rzeczy, takie jak kultura i różne inne rzeczy.
Teatr jest y, bardzo potrzebny, bo jeżeli y, na przykład uczysz się jakiejś roli, to wtedy w szkole, gdy będziesz mieć jakiś wiersz zadany albo czytankę, to tym bardziej się tego nauczysz.
Teatr jest nam potrzebny w szkole, dlatego że między innymi wystawiamy czasem klasowe przedstawienia.
Teatr jest nam też potrzebny w szkole, no bo szczególnie na polskim, no bo uczymy się wypowiadać właśnie, no, no wypowiadać.
Teatr jest również ważny tak według mnie w życiu ogólnym, dlatego że na teatrze uczymy się jakby wyrażać swoje zdanie i na przykład wcielać się w czyjąś rolę, bo uznajmy, kiedy kogoś nie będzie na danym przyjęciu, a będzie potrzebna ta osoba, no to może ktoś cię poprosić, abyś się wcielił w rolę tej osoby.
Wyrażamy też swoje emocje przez to.
Albo na przykład gramy w jakąś grę, że trzeba kogoś udawać.
Tak, można grać w taką grę, że kogoś, że kogoś trzeba udawać, albo to pomaga w, nam w niektórych lekcjach, w szkole i w innych rzeczach.
Czyli teatr się opłaca.
Bardzo się opłaca. W teatrze można nauczyć się dużo rzeczy.
To prawda, w teatrze się można nauczyć masę, masę rzeczy.
Opłaca się.
Opłaca się, no bo teatr to nie tylko nauczyć się kwestii, po prostu powiedzieć to na scenie, tylko właśnie no taki wyrazić siebie.
Mam do was jeszcze takie jedno w ogóle bardzo trudne pytanie. Jak nie chcecie na nie odpowiadać, to nie musicie. Ale jakby mnie zastanawia często, czemu chłopcy tak rzadko wybierają teatr i chodzą do teatru. Co o tym myślicie?
No, według mnie po prostu jakoś ludzie uważają, że chłopcy są tylko do takich sportów. No i wtedy ci chłopacy tak do siebie to bardzo biorą i już w siebie nie wierzą.
Od razu to ich szufladkuje, prawda?
E, przy, e, oni, ludzie uważają, że chłopcy są tylko do piłki i do siłowania się, a e, chłopcy muszą robić co chcą i też chodzić na teatr.
Na przykład właśnie chłopcy uzna- uznawani są, że muszą, że muszą robić jakiś sport i bardziej takie, żeby podnosić rzeczy, takie bardziej silniejsze, takie dla mag- magazynowe, auto prowadzić, bardziej dla chłopaków. A na przykład teatr, że w teatrze się nie używa żadnej siły i dlatego nie uży- dlatego na przykład nie chodzą, a mogą robić co chcą.
Bardzo też szkoda, że chłopcy nie chodzą do teatru, bo tam się dużo rzeczy można nauczyć i czasami też są na przykład takie zabawy, że się podnosi jakiś materac albo nie wiem, cokolwiek.
Czyli chłopakom podobałoby się na waszych zajęciach?
Ja myślę, że tak.
Oj, to bardzo! Polecam.
Ja też polecam bardzo te zajęcia.
Uważam, że teatr jest dla każdego i niezależnie od pochodzenia, wieku czy płci, każdy może wstąpić do chociażby kółka teatralnego.
Dziewczyny, chodźcie teraz do mnie. Wszystkie, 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 wszystkie szybko. Wszystko, szybko, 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 szybko. Uwaga, macie jakąś nazwę grupy?
Jak? Dobra, to zrobimy tak. Na trzy cztery krzykniecie hej, tu teatr start. Czy to fajnie zabrzmi? Czy może teatr start? Albo cześć, jesteśmy teatr start.
Albo hej, jesteśmy teatr start.
Wszystkie. Wszystkie.
Jeżeli dźwięk jest za głośno do mikrofonu, to wtedy po prostu jest nie do użycia. Dlatego ja bym wam polecała, żebyście na przykład zrobiły to głośno, wyraźnie, ale nie krzycząc jednak. Więc na przykład teatr start. Tak, tak, taki ton, taki ton. Jesteście w stanie powtórzyć?
No.
Teatr start! Tak, idealnie. To słuchajcie.
Teatr start!
Maja.
Zuza.
Zosia.
Agata.
Ja jestem Hania.
O, ja mówiłam.
Ania.
Maja.
Dzisiaj wystąpi dla Państwa Teatr Start.
Wiesz co? Ja dzisiaj byłam w szkole, to była na wycieczce. No i było tak fajnie. Cześć mama. Jestem na TikToku jak coś. Nazywam się Lilka.
Ponieważ, jak mówiłam, jesteście ekspertkami, czas do trochę kreatywnej pracy. Jest, jesteście gotowe? Tak! Ja tutaj chcę przeczytać, o czym dziewczyny chcą powiedzieć w swoim wymarzonym odcinku. I uwaga, tematy to są kryzysy związane z brakiem wody, wrotki, balet, wojna, ślub, fikcyjne, fantastyczne rzeczy, dżungla, zwierzęta i konie. To Ania pisała i o koalach prosiła, żebym powiedziała. O szkole już chyba mówiłam, e, ale to są tematy, które na razie nas fascynują. Zobaczymy, co będzie dalej.
Więc yy, chodzimy sobie teraz. Macie tu stanowisko z mikrofonem. Jak będziecie gotowe, podchodzicie, robicie swoje i odchodzicie.
Wyjdzie za mnie.
Tak. Zabiję cię.
Plesko, plesko, plesko.
Miau.
Dobra dziewczyny, czyli co? Zaczynamy. Budzicie się, kiedy będziecie gotowe, nie musicie wszystkie na raz.
Gdzie ja jestem?
Nie jestem kotem? Dlaczego ja was rozumiem? O co tu chodzi? Gdzie ja jestem?
Jak wygląda teatr przyszłości?
Podejrzewam, że w przyszłości teatr niezbyt się zmieni, dlatego że jakby wciąż mimo wszystko osoby będą przychodzić na te spektakle, tacy nawet starzy, dobrzy fani teatru.
Czyli raczej scena będzie, aktorzy, wszystko po staremu.
Tak.
Super.
Ja myślę, że prawie nic się nie zmieni, bo zawsze ta scena y, będzie, ale bardziej z publicznością, z tymi aktorami może się zmienić.
A czy teatr, myślisz, potrzebuje się zmienić w przyszłości?
Nie wiem, ale myślę, że nie, bo no tak.
Według mnie też się nie, nie zmieni, bo jak jest, y, jaki, bo on po prostu jest już budowany i jakby y, jest budowany, w każ, każdy ludzie, każdy, każdzi ludzie wiedzą, jak wygląda ten teatr, jak się będzie, jak się na przykład zmieni, to y, na przykład inne osoby będą myśleli sobie, przecież te, teatr wyglądał tak, a nie tak.
W występach teatralnych mogą się zmienić efekty, nowe na przykład imitacje czegoś, dajmy na to deszczu, odgłosów, szumów, par i tak dalej, ale ogólnie teatr raczej się nie będzie zmieniać, ponieważ teatr ma właśnie, to są głównie się kojarzy właśnie z aktorami i sceną, więc to jest główne, co jest w teatrze i to się raczej nie będzie zmieniało, ale może, no ale lepiej oczywiście na lepsze.
W teatrze mogą być kawałki z telewizją, bo świat jest dość no- nowoczesny.
Z efektami, ponieważ można zmienić różne efekty, na przykład lasery, ogień, burza.
Widziałaś kiedyś lasery w teatrze?
No właśnie nie.
Chciałabyś zobaczyć?
Właśnie bardzo bym chciała zobaczyć.
To jakie jest wasze wymarzone przedstawienie teatralne? Co ma w sobie?
Ym, wiadomo, po pierwsze konie, a po drugie ym, jakieś lasery, pioruny.
Teatr się nie nudzi, ponieważ się chodzi na różne przedstawienia o różnych opowiadaniach, więc też za jakiś czas na pewno się główne rzeczy nie zmienią, ale historie.
Ja bym chciała obejrzeć przedstawienie o Wednesday.
Ja bym chciała zobaczyć w przyszłości spektakl na przykład o tym, że media się zmieniają.
Ja bym chciała też obejrzeć jakieś przedstawienie, jak aktorzy na przykład ym, stają na głowie, a później wskakują na kogoś innego. Zależy, co to za przedstawienie.
Ja bym chciała zobaczyć no, taki występ, taki musical, no, no właśnie taki musical, gdzie tańczą, śpiewają, taki bardziej śpiewający.
A widziałaś kiedyś musical?
Widziałam.
Podobał się?
Mhm.
No, to mam nadzieję, że jeszcze pójdziesz.
Ja bym chciała obejrzeć przedstawienie o Wednesday, o dżungli i o koalach.
Ale tak naraz, czy tylko jedno?
Tylko jedno, ale chciałabym takie przedstawienie obejrzeć.